Pan Jan Kotyczka. Jest. Gratuluję, dziękuję panu za wkład, za wszystko, co pan zrobił na rzecz naszej gminy. Dziękuję serdecznie.
Uroczysta sesja z okazji 25-lecia samorządności w gminie Kuźnia Raciborska powoli dobiega ku końcowi. Jeszcze spotkanie nieoficjalne już w kuluarach. Pewnie będzie czas do wspomnień, ale zapytamy właśnie o to, jakie było te 25 lat tej samorządności. Ktoś powie 25 lat wolności.
25 lat wolności, wolnej, demokratycznej Polski, bo od tego należałoby zacząć. Ustawa samorządowa, która została powołana do życia w 90 roku, otworzyła naprawdę horyzonty dla samorządów. Ostatecznie zaczęto kierować się tym, co jest ważne tutaj, w społecznościach, dla społeczności lokalnej. Zaczęto zwracać uwagę na potrzeby ludzi, nie z punktu widzenia Warszawy, ale z punktu widzenia władzy lokalnej. I to właśnie to jest największy sukces tych samorządów, obecnych samorządów, że diagnozujemy potrzeby naszego społeczeństwa i możemy bezpośrednio od razu działać.
25 lat samorządności to okres i wzlotów, i no niezbyt takich miłych chwil, no choćby pożar w 92 roku, powódź w 97, powódź w 2010, ale na to wszystko właśnie składa się te 25-lecie. Pani burmistrz, tak patrząc z perspektywy tego okresu, dużo się zmieniło w Kuźni Raciborskiej, nawet jako mieszkanka Kuźni Raciborskiej. Jak pani to ocenia, te 25 lat?
Znaczy ja myślę, że jako mieszkanka przede wszystkim, przecież mieszkam tutaj od urodzenia i w tych wszystkich rzeczach, które się w Kuźni dzieją, uczestniczę cały czas, uczestniczy moja rodzina. I ja myślę, że mamy się czym pochwalić i ta Kuźnia się naprawdę zmieniła. My czasami tak, będąc tylko tutaj, oceniamy pod kątem no, jakichś telewizyjnych obrazów czy jakichś wymyślonych luksusów, które mogłyby nas spotkać, to co mamy na co dzień tutaj. Natomiast jeżeli tak realnie się na to spojrzy, to ja myślę, że tak małe miasteczko, przecież nie jesteśmy miastem dużym, jak Kuźnia Raciborska, gmina owszem już większa, większa terytorialnie, ale liczbą mieszkańców no znowu też nie jakaś porywająca, ma się czym pochwalić. Proszę Państwa, my mamy przecież sieć wodociągową, my mamy już też dość znacznie skanalizowaną Kuźnię, my mamy dostęp swobodny do szkół, do przedszkoli, do służby zdrowia, jesteśmy dobrze skomunikowani. To są takie wartości, które chyba sobie trzeba cenić i może gdyby nas przeniesiono na jakiś czas w inne miejsce, gdzie troszeczkę inaczej te realia wyglądają, to wtedy docenilibyśmy to, co tutaj jest.
Panie przewodniczący, 25 lat samorządności w Polsce, 25 lat samorządności w Kuźni Raciborskiej.
Początki, jak to początki, nie były wcześniej przećwiczone, więc można powiedzieć były ciężkie, ale czy te 25 lat tej wolności, samorządności gmina Kuźnia Raciborska wykorzystała należycie?
Ja myślę, że dzisiejsza uroczystość odpowiedziała na pytanie postawione przez pana redaktora, bo to przecież, tak jak ktoś z mówców dzisiejszych powiedział, że my czasami przechodzimy wobec rzeczy, które zostały wykonane i w sposób oczywisty uważamy, że one były po prostu, że wzięły się znikąd. A jednak trzeba było po te pieniądze sięgać, trzeba było te wszelkie inwestycje organizować, no i umieścić je w budżecie i przeprowadzić tak, żeby z pożytkiem dla mieszkańców i poszczególnych miejscowości można je było zrealizować.
Jak pan tak z perspektywy mieszkańca, jak i przedstawiciela władzy samorządowej ocenia te 25 lat? Wykorzystaliśmy je, tak patrząc z perspektywy mieszkańca i samorządowca?
Każdy zrobił, co potrafił, każdy zrobił, co uważał, że jest ważne dla tej miejscowości. Mamy gdzie fikać koziołki, mamy hale gimnastyczne, mamy przedszkola, szkołę, mamy dom kultury i stadion. No, mi wypada tylko mówić o przyszłości, więc myślę, że teraz trzeba zadbać o chleb. Wtedy, kiedy się skończy kroplówka z Unii, trzeba będzie umieć tutaj żyć i zbilansować budżet. Trzeba będzie zadbać o to, żeby ci ludzie mieli ten talerz na stole i to nad tym się będę koncentrował przez koniec, do końca mojej kadencji, żeby tutaj jakieś miejsca pracy nowe powstały i żeby jakąś nadzieję wlać, że tutaj można żyć i wygodnie żyć.
Kuźnia Raciborska, jak i cała gmina Kuźnia Raciborska wykorzystały te 25 lat?
Uważam, że Kuźnia Raciborska wykorzystała te swoje 25 lat. Myślę, że prezentacja, która została pokazana w czasie sesji, doskonale to obrazuje. Mamy bardzo wiele wyremontowanych i zmodernizowanych obiektów. Wyremontowany Dom Kultury, mamy nową oczyszczalnię ścieków, kilka kilometrów nitki kanalizacyjnej. Cała gmina została, prawie cała gmina została zwodociągowana, czyli wszędzie mamy gminną wodę. Szereg takich bieżących remontów, nowych dróg, chodników, remont bibliotek w Kuźni Raciborskiej, remont ośrodków, obiektów sportowych. Tutaj mam na myśli LKS-y w Jankowicach, w Rudzie Kozielskiej, w Siedliskach, w Rudach. No, niesamowity postęp, jeśli chodzi o infrastrukturę sportową w Kuźni Raciborskiej, w naszym mieście. Powstały dwa nowe boiska wielofunkcyjne, nowy stadion zmodernizowany. Myślę, że Kuźnia Raciborska wykorzystała te swoje 25 lat z bardzo dobrym efektem.
Tworząc samorządność w Kuźni Raciborskiej to było duże wyzwanie, bo jak wcześniej powiedziałem, to wcześniej nie było przećwiczone. To po prostu dostaliśmy tą wolność, dostaliśmy te samorządy, ktoś stwierdził, że nie Warszawa, ale tutaj na dole ludzie będą wiedzieli najlepiej, jak mają rządzić swoimi małymi ojczyznami.
Tak, ja doskonale pamiętam te czasy. Praktycznie oczywiście w wielkim uproszczeniu powiem, że w zasadzie to człowiek każdy dzień pamięta. Mi było o tyle łatwiej, że ja dostałem, tak to powiem po studencku, dobrą szkołę w trakcie studiów, gdzie ja już tej samorządności, która nastała w sposób taki bardzo wyrazisty i praktyczny, nauczyłem się na studiach, gdzie uczestniczyłem w tych organach samorządowych, w Radzie Wydziału, w Senacie uczelni i rządziłem przez 5 lat samorządem studenckim Politechniki Śląskiej. Więc ja te całe kanony samorządności z tymi przepisami, z pewnymi metodami działania, postępowaniem już tutaj do tej gminy, jak gdyby przychodząc do samorządu gminnego, zawitałem. I wtedy moim, bo oczywiście zdawaliśmy sobie sprawę, że społeczność, ale i urzędnicy, i radni, ci przyszli pracownicy samorządowi muszą się tego skądś nauczyć. Wydaje mi się, że w sposób kapitalny nasza gmina zdała ten egzamin i kolejni radni, sołtysi i główni włodarze gminy, czyli burmistrzowie, zdali, niezależnie od naszej oceny, każdy z nich zdał ten egzamin. Jeden trochę lepiej, trochę gorzej, ale wspólnie myślę, żeśmy nie zmarnowali tego czasu. Myślę, że to społeczeństwo najbardziej oceni.
Chociaż nie były to łatwe lata, bo na te lata przypada i powódź, i pożar, można powiedzieć nawet dwie powodzie.
Tak, zarówno pożar w 1992 roku, jak i powodzie. Myślę, że te kataklizmy, te żywioły scementowały nasze społeczeństwo. Faktem jest, że powstało dużo więcej problemów, że musieliśmy stawić czoła żywiołowi, że nie spodziewaliśmy się tak wielkich szkód. Natomiast biorąc pod uwagę całokształt 25 lat, biorąc pod uwagę to, z jakimi żywiołami mieliśmy do czynienia i jak z tego wyszliśmy, możemy być z siebie dumni. To jest osoba, która zadbała o to, aby Rada Miejska przez te ćwierć wieku mogła funkcjonować tak, jak funkcjonowała. Pani Elu, proszę przyjąć nasze głębokie ukłony i słowa podziękowania za cały dorobek i za wszystko, co Pani dla nas zrobiła. Dziękujemy bardzo.